Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie. Dzisiaj jest poniedziałek. Ładna pogoda. Chociaż na dworze mroźno. No, ale słońce świeci, więc musiałam założyć okulary, bo mnie oślepia. Jadę po chłopaków. Jestem spóźniona. Więc Jasiu pójdzie na drugą lekcję. No, ale trudno. E, bo słuchajcie, w sobotę przyjechały drzwi do mnie, do łazienki. Mm, i w sumie one miały być w sobotę montowane. No, ale majster <clears throat> coś tam chory, więc napisał mi, że będzie w poniedziałek po południu, bo z rana ma coś innego do roboty tam, no i będzie po południu, po, po, po pracy. Mam nadzieję, że przyjedzie, bo już mam dosyć tego mycia się w łazience bez, bez drzwi. Poza tym, no bardzo wszystko się kurzy, tak mi się wydaje, w tej łazience i ja co chwila chodzę i ścieram kurz. No, a ja byłam z rana po właśnie, słuchajcie, po klamkę do tych drzwi, bo koleś, który przywiózł te drzwi, nie zostawił tej klamki, bo <laughs> mama nie miała drobnych, <laughs> a on do mnie dzwonił, ja byłam w pracy, no i w tym momencie nie mogłam odebrać, bo tak bym powiedziała mu, że zadzwonię do nich i zapłacę blikiem. No, trudno. No i musiałam jechać teraz rana prosto po pracy właśnie tam do tego sklepu, bo sobie myślę, pojadę teraz, żeby później nie robić sobie tych kilometrów. Ropa droga. No, a teraz jadę po łobuzy i dzisiaj coś będziemy działać. Także zapraszam was do oglądania. O Jezu, ale daje to słońce po tych oczach, nawet przez okulary. No, dobra, dzieci odstawione do szkoły i do przedszkola, co prawda. Ja się spóźnię na W F, ale słuchajcie, dzisiaj jest ślisko normalnie. No tak, ja już tak w drugim miejscu gdzieś tam mnie um, zarzuciło. A jest pół stopnia na plusie, ale jest gdzieś tam ta, te ulice są gdzieś tam w, w takim, w takim dużym zakręcie też było ślisko. Tutaj też na schodach nawet do przedszkola było ślisko. Idę teraz sobie po bułki i no, w sumie po bułki, bo nic więcej nie potrzebuję.
Wiem, że więcej nie podam Się już.
Ojejku, jejku. Muszę odsłonić rolety, żeby trochę słońca weszło do tego domu. Idę zrobić zaraz ogień. Ojejku. Mój stołeczek jakoś rośnie póki co. Ale... Ale... Kurczę, nie wiem, jak mam go teraz podlewać, bo on jest w tej donicy. Idę zrobić ogień. Zrobię sobie śniadanie. A wtedy muszę nastawić pranie, bo chłopaki e, no, byli przez cały weekend u siostry, więc muszę wszystko wyprać. No i słuchajcie, po tą głupią klamkę jechałam. Klamka trzydzieści sześć złotych. I do ty, bo nie było jej, po prostu trzeba było zamówić. I tutaj jeszcze do tego wzięłam też zamek mm, do drzwi. No, więc tak. Idę robić ten ogień. Co będzie ciepło w domu. A, jeszcze wam pokażę te drzwi. Te drzwi wyglądają tak. Taki kolor jasny, wydaje mi się, że ładne. Że fajnie będą wyglądać w tej właśnie jasnej łazience i pokoju, a później sobie wszystkie właśnie e, te drzwi wymienię na takie, na takie jasne. Bo wydaje mi się, że jasne właśnie się mniej brudzą. No.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel
No i dobra, kochani, mam w obrotach tą y, szczoteczkę. I słuchajcie, mm, dzisiaj założyłam sobie tą silikonową część, tą różową, bo mm, ta część, gdzie ona w ogóle jest? Ta część tutaj y, z tą, z tym włosiem, ona moim zdaniem mm, słabo myje. Nie wiem, albo ja mam takie wrażenie, to też może wynikać z tego, że ja y, używałam szczoteczki y, z Bioliq. Kojarzycie ten żel z Bioliq, który ma tą silikonową szczoteczkę i ja jakoś jestem bardziej przekonana do tych silikonowych szczoteczek. Ogólnie tutaj Czekajcie, tutaj jakiś yy, brud. Ona zbiera, jak widać, bo jest lekko brudna, no ale ja zrobiłam sobie demakijaż i prawdopodobnie całego podkładu nie zmyłam. E, no i ogólnie no co, działa, myje, tak? Mm, myje, czyści. Nie wiem, ile czasu się powinno to stosować, bo tam tak naprawdę nigdzie nie pisze, ile czasu y, powinno się myć tą buzię. Mm, I na przykład tak jak ja, ja byłam bardzo zadowolona z tego żelu Bioliq i wydaje mi się, że no to może być na podobnej zasadzie, tyle tylko, że tutaj te włoski silikonowe, one drgają. One nawet się nie kręcą w koło, tylko one mają takie drgania. Nie wiem, co to ma na celu, czy to ma na celu po prostu bardziej jakoś oczyścić tą twarz, czy co? No bo tak na dobrą sprawę to moglibyśmy myć sobie tą szczoteczką, tak wiecie, bez tych drgań i, i to tyle. I też by się umyło buzię. Ona ma chyba na celu pobudzić, moim zdaniem, tutaj skórę, no naskórek. I o, wyłączyła się po minucie bodajże. Ona się samoistnie wyłącza, żeby po prostu w momencie, kiedy zapomnicie ją wyłączyć, to nie chodziła. No i to tyle. Ogólnie ten żel już mi zasycha na buzi, więc wezmę sobie trochę wody. Nastawiłam już dzisiaj jedno pranie, słuchajcie. Piorę pościel, za chwilę będę robić resztę prania, tylko muszę po to iść do samochodu, bo tego nie przyniosłam. No i porobię pranie, pójdę dam kurom. A obiad dzisiaj mam z głowy, bo została fasolka z piątku, więc ją dzisiaj sobie podgrzejemy. Nie wiem, czy chłopaki będą chcieli, ale ja sobie zjem z mało, bo nie jedliśmy w sobotę, nie jadłam, też nie odgrzewałam mamie. No, więc obiad z głowy i pójdę sprzątać stodołę i będziemy sypać żyto dzisiaj na sprzedaż. Ten pan najchętniej by sam przyjechał to wsypać, ale powiedziałam mu, że to wsypiemy. No i się znowu wyłączyła. Ja ją umyję w ogóle. I trochę wody jak dostanie. Ją można myć normalnie pod wodą, więc no taki plus.
Może jak ten żel dostanie trochę wody, to... Bo już powoli mi zastygał na twarzy. No więc ta silikonowa jeszcze do mnie przemawia, o tyle o ile, że ona powoduje jakiś tam masaż twarzy. Mm. Może też działa to lepiej oczyszczająco, bo jak widzicie, moja skóra się zaczerwieniła, więc coś to tam z nią robi. Mm. Natomiast no uważam, że mm, ona jest fajna do mm, pobudzania twarzy, pobudzania skóry. Może dzięki temu będzie się mocniej złuszczał naskórek. Zobaczymy. Póki co, no, myję ok. I jest takim bardziej gadżetem. Też bardzo wiele osób polecało mi tą szczoteczkę do mycia twarzy Foreo. Tak, chyba tak to się nazywa. No ale one kosztują parę stówek, więc ym, teraz już jestem przekonana, że jeżeli ta Foreo działa na tej samej zasadzie, no to zupełnie niepotrzebny mi jest taki gadżet. Bo tak naprawdę to są tylko dodatkowe gadżety, tak? Ja jestem takim prostym człowiekiem, który lubi sobie umyć twarz zwyczajnie. <laughs> I bardzo lubię, jak twarz jest dobrze oczyszczona. No, ze względu takiego, że mam, wiecie, te zaskórniki i rozszerzone pory, jak widać, bardzo rozszerzone, więc ja lubię dobre oczyszczenie. Mm. I wkurza mnie to, że ona się co chwila wyłącza. Bo jak chcę myć tą buzię dłuższy czas, tak żeby porządnie ją umyć i e, wymasować, no to denerwuje mnie to, że to się wyłącza, ale to tam taki jakiś mniejszy szczegół po prostu z tego wszystkiego. Więc tak, słuchajcie, jeżeli byliście ciekawi yy, i chcieliście kiedyś sobie kupić na przykład tą szczoteczkę Foreo, no to może na sam początek właśnie lepiej sobie kupić coś takiego. To jest tańsze, a pewnie mm, to samo, tylko że tam podejrzewam się też płaci za firmę, bo nie wydaje mi się, żeby tam ta szczoteczka robiła coś zupełnie innego. Tak myślę. Dobra, ja kończę, to biorę się za prysznic. Idę pod prysznic i idę do roboty, bo jak będę tutaj tak do was gadać, to mi znowu pół dnia zleci. A tego nie chcemy.
Chociaż z drugiej strony przydałoby mi się odpocząć. Jestem zmęczona znowu po tym weekendzie w pracy, wiecie. Bardzo. Jak y, nie mieliśmy zbyt wielu ludzi, bo ten weekend teraz taki też ze względu na wojnę ludzie oszczędzają hajs. Tak mi się wydaje, że teraz ludzie będą sobie mniej pozwalać na takie dobra luksusowe, jakimi są właśnie wyjazdy. No bo nie oszukujmy się, to jest już takie <laughs> dobro luksusowe, mm, moim zdaniem. No. I y, przez to, że było mniej ludzi, było mniej pracy, ale ja wam powiem, że ja wolę, jak się coś dzieje, jak dzień mi szybko zleci, y, bo przynajmniej szybko minie ten czas, a jak człowiek siedzi i nie ma co ze sobą zrobić, co chwila coś, wiecie, tam było pracy, nie, nie powiem, że nie, że nie było co robić, tak, bo byłam sama, wymeldowałam wszystkich gości, potem co chwila coś, jakieś bony i tak dalej do rozliczenia, telefony na kręgielnię i um, kilka rezerwacji zrobiłam, z dziesięć chyba, na przyszły weekend i na, już na wakacje ogólnie ludzie rezerwują sobie, um, ponieważ teraz ceny są troszkę niższe, a podejrzewam, że w wakacje one jeszcze wzrosną, więc jeżeli macie możliwość, to zarezerwujcie sobie wakacje, jeżeli ktoś ma takie plany. Ja chyba też te moje sobie w końcu zarezerwuję. Jak zostanie mi jakiś hajs z tego żyta, to zrobię tą rezerwację, zapłacę ten zadatek, bo tego zadatku nie można opłacić bonem turystycznym, co chciałam zrobić, bo u nas można bonem turystycznym zadatek. Tam nie, w tym hotelu w Zakopanem. Ale stwierdziłam, że jak mi zostanie jakiś hajs, to wpłacę część, wiecie, będę tak wpłacać sobie po prostu za każdym razem i do czerwca zbierze się cała ta kwota do wpłaty i wtedy resztę rozliczę ten bon na miejscu już jak będziemy i wtedy tylko muszę zebrać hajs na paliwo i na jakieś wydatki, ale to, to chyba nie będzie aż tak źle, więc myślę, że się nam uda ten wyjazd. O ile przyjdzie yy, lepszy czas i skończy się ta wojna, bo jeżeli się nie skończy, a nie daj Boże się rozwinie, no to nie będzie fajnie. Dobra, już kończę to mycie, bo nie ma sensu. Teraz ja sobie oczyszczam pod wodą. I to tyle.
Wytrę ją sobie ręcznikiem normalnie i tutaj mam w łazience właśnie ładowarkę, ale jak się podstawia pod ten, na ten talerzyk taki, to ona się sama ładuje, więc fajnie. W sensie, że musi być ładowarka podłączona i wtedy to się ładuje. Dobra, ja idę pod prysznic. No idź tam. Idź tam, dziobaczku. Ciko, ciko, ciko. Ciko, ciko, ciko. No idźcie, tam macie żarcie. Tam idź do żarcia. No idź tam do żarcia. Idź, no. Tam, sio. Co ty tu robisz? A to nie jest twoja pasza. Wypad. Wypad. No, dziobaki już się, słuchajcie, e, rozgościły przez weekend. Jak mnie nie było. Już chodzą po całym podwórku, biegają, nie boją się. Więc jest dobrze. Dałam im tu jeść. Ale pić im się chciało. No dziobaczki, idźcie tam, tam macie paszę. Sio, no idź tam. No idź. Co za osiołki małe, no. Kurde, będę musiała gnój wyrzucić w tym tygodniu chyba. O! Cóż to? Idź tam. Idź. Jezus, jakie one są uparte. No ty! Idź tam! Muszę przypilnować, bo te stare kury wchodzą im w paszę. O, tu następna. Ty, Mendoza, a ty idź tam. No. Muszę ich... O! Ty zniosłaś jajo. Czy masz parcie na szkło? Muszę je policzyć, czekajcie. Raz, dwa, trzy, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, sześć, osiem, trzydzieści dwa, cztery, sześć, osiem. No ja chyba wszystkie są, mam nadzieję. Ale mam nerwy. Ta się będzie dała, znając życie. Idę do stodoły, przyniosę im jeszcze zboża. W sensie kurom. No i słuchajcie, mam takie nerwy, bo przyjechał majster. Mieliśmy zakładać te drzwi. I już byłam taka szczęśliwa, że dobra, nasypią mi, ale będą drzwi do tej łazienki. No i się okazuje, że co? Że te drzwi są... A ty też byś mógł przestać? Że te drzwi są za duże. O, tu połowa dziobaków Wypad! Nie ma! Sio! No mi srają w tą stodołę tylko. Kurczę, wypad! No, w ogóle Jasiu ma jutro te urodziny. Ja zapomniałam, żeby kupić cukierki. Teraz będziemy musieli jeszcze raz jechać po cukierki. A, nie no. No, ale co do tych drzwi. No i kurde, majster dał mi kartkę. Ja z tą kartką jechałam. Ja miałam tylko wybrać kolor drzwi, nie odpowiadać za to, jaki to będzie, jaki to będzie ten, słuchajcie, um, jakie drzwi, tylko kolor, tak? To było moje zadanie i zamówić drzwi według jego kartki. No i ja nie wiem, czego ta pani nie, nie zrozumiała, ale ja to chyba dobrze zamówiłam, a okazuje się, że te drzwi są za szerokie. No i jak nie urok, to sraczka. Na szczęście nie zamawiałam wszystkich drzwi, które chcę wymienić. I przymierzyliśmy, że te drzwi będą pasować do naszego pokoju, więc o tyle dobrze, że one nie, nie muszą być odsyłane. No i mm, że je wykorzystamy, no ale tak naprawdę mm, ja te drzwi do pokoi planowałam wymienić później, jak już ogarnę ten kredyt. Yy, I wiecie, wtedy wszystko naraz, no bo teraz też tak nie mam tej kasy, teraz będzie robota w polu i tak dalej. A żeby zamówić te wszystkie drzwi, to mamy trzy, trzy sztuki, bo do mamy, do kuchni, do mnie. Pimpuś, jeszcze ty! Do mnie, do kuchni i do nas do pokoju. No to trzy sztuki drzwi jeszcze muszę zamówić, trzy pary drzwi. No i wiecie, to trochę kasy wyjdzie, tak? No bo tamte zapłaciłam dwa. Teraz będę pewnie musiała trzy i pół wybulić. No to nie jest tak mało hajsu, a chcę jeszcze te na dwór zamówić nowe drzwi, bo te są w ogóle źle wstawione, one e, są bez futryny, więc no, nie pytajcie. E, I one w ogóle jakby w nie tak raz porządnie kopa się dało, to one wypadną, bo są na styropian założone i na piankę, więc no spoko, ale nie pytajcie, kto je zakładał, albo domyślcie się. No nieważne, i one są, to są drzwi też źle kupione, bo to są drzwi do bloku i one dlatego z tej strony tutaj tak okropnie wyglądają. No ja chcę kupić porządne drzwi z futryną, zewnętrzne. No ale na nie też pewnie muszę jakieś trzy koła liczyć co najmniej, więc wiecie. Mało hajsu to nie jest. <laughs> A chcemy jeszcze na te e, wakacje jechać w tym czerwcu. Ja nie wiem, jak ja to ogarnę. I jeszcze w polu posiać i tam zapłacić, a za sianie w polu ja w tym roku się obawiam, że to będą takie ceny, bo ta ropa poszła tak w górę. Ja nie wiem. Koniem trzeba będzie, kurde. Trzeba będzie kupić konie i koniem orać, bo no jak to tak dalej pójdzie, to naprawdę nic się nie będzie opłacać.
I to śmieszne nie jest, mi nie jest w ogóle do śmiechu. Sushi Pimpuś jest... Jeden jest luzem, jeden jest uwiązany i one teraz, ten, ten co jest uwiązany, ma nerwy, że ten lata luzem. Muszę im iść dać jeść, w ogóle przywiozłam z pracy takie resztki. Eee, I muszę im iść to dać. Wsuwają je jak szalone, bo ja im cały czas daję karmę, jak dostaną takie, wiecie, normalne jedzenie, to one to tak wsuwają. Co sushi? No co? No, mój piesku. O ty. O ty, ty mi ubrudziłeś kurtkę ostatnio. Nie? <laughs> No, więc tak. Dobrze, że znaleźliśmy rozwiązanie tej sytuacji. Wiecie, zawsze jest jakieś rozwiązanie. Majster wziął te futyny, bo te futyny też są za duże, no bo skoro drzwi są za duże, to futyny są też za duże. Te, które miały być do łazienki, są też o dziesięć centymetrów za duże i te pójdą do mamy do pokoju. One mają co prawda pod spodem ten taki rowek, ale majster mówi, to przecież nie przeszkadza. Z drugiej strony one też wchodzą do łazienki, więc faktycznie no to nie przeszkadza. E, no, więc mama będzie miała te drzwi, które docelowo miały być do łazienki, te, które miały być do mamy, będą do nas do pokoju, a do łazienki musimy zamówić. Jeżeli ktokolwiek nadąża za tym, <laughs> no to, to brawo. Dobra, idę. E, idę, bo muszę odkurzyć, bo majstry mi nabrudziły piachu pełno. E, I pojedziemy chyba teraz z Jasiem po te cukierki, po kwiaty. Skoczymy. Mm, I muszę podjechać nie tutaj do nas, tylko po prostu do jakiejś porządnej kwiaciarni, bo w zeszłym roku mieliśmy kupione tutaj od nas kwiaciarni, no to te kwiaty padły następnego dnia. Zresztą pamiętacie, tam na filmiku było pokazane. Więc pojedziemy do normalnej jakiejś kwiaciarni. Um, no. I idę. I dam tym kurom, zbiorę jajka. W ogóle muszę jajka do sąsiada zawieźć. O, tu jakaś kaska wpadnie. Może wypłata dzisiaj wpadła, ciekawe. I w-, a, i właśnie, postanowiłam, że jak majster teraz, bo dzisiaj oni już pojechali, jak majster przyjedzie, mówił, że w tym tygodniu założy te drzwi do mamy, żeby choć jedne były założone. Mm. No to jak on przyjedzie, to dam mu telefon i niech on zamawia te drzwi tym razem. I zamówi już mi te wszystkie drzwi do domu tutaj. E, I po prostu ja tam będę sobie wpłacać, wiecie, osiem tygodni będę czekać. Ja tam będę sobie powoli wpłacać jakieś pieniążki. Co będę miała, to sobie tam wpłacę, a ten... I, i wtedy jakoś to, jakoś to się, myślę, da. E, no. Najwyżej po prostu, najwyżej po prostu te drzwi będą czekać na odbiór. Jak one, zanim oni je, wiecie, zrobią, to osiem tygodni. E, wtedy ja też może będę coś kombinować, może wtedy jeszcze jakąś grykę sprzedam, coś pomyślę. Więc tak, trzeba żyć dalej, trzeba kombinować i sobie radzić, no bo co innego nam zostało.
Ale zanim, słuchajcie, pojedziemy, to stwierdziłam, że trochę ogarnę samochód. I e, powiem wam, że jest strasznie zimno, a ja dzisiaj mam sypać to zboże. Przyjeżdża mój znajomy i pomoże mi sypać i ja nie wiem, czy ja tam przypadkiem nie zamarznę. Zobaczymy. Ale już mi z nosa leci po prostu, a dopiero chwilę tu sprzątam. A chciałam posprzątać, bo ostatnio zaczęłam i nie skończyłam i to tak... A chcę trochę odkurzyć, bo już naprawdę się nie da. To jest taki syf w tym samochodzie. Tą wycieraczkę już zostawię, bo ja i tak ciągle ją mam brudną. Ale no jednak trochę to przetrzeć chociaż, żeby jakoś za czymś to wyglądało i w ogóle kurzu na kokpicie pełno mam, więc muszę to ogarnąć. A! I z ciekawostek, dziobaki, z ciekawostek, jak potrafi się ustawić Franek. Ej, nie widzicie, patrzcie na to. Ptasie mleczko e, mieliśmy kupione raz w Biedronce i ja nie wiem, jak on to skitrał. Mm, ojejku. Czy on to... Czy on to... E, no... Zabrał, czy, czy ja nie widziałam, jak on to wziął? No nie mam wziął. Ej, za krótki kabel. Nie mam zielonego pojęcia, ale skitrał sobie chłopak ptasie mleczko. No i ma tam swoją norę. Muszę się go zapytać, czy się nie boi, że myszy mu to zjedzą. Aj. Dobra, sprzątam dalej. Ale niby słońce świeci, a jest tak zimno, że ło. Jeszcze jakieś kwity. A, tu mam potwierdzenie, że Jasia to to odebrać. Muszę z tym kwitkiem, że wpłaciłam zaliczkę. A to drugie to nie wiem co to. No, więc tak. Tu w ogóle coś ostatnio było wylane. I położyłam na to mokre chusteczki, ale to nic nie dało. Dobra. A, muszę te drzwi zamknąć, bo mi piździ. Dobra, posprzątane, odkurzone, chociaż pi razy oko. I słuchajcie, zawsze na koniec psikam sobie w samochodzie e, tym zapachem z Airwicka. On jest cudowny. Jeżeli nie wiecie, jak pachnie, chcielibyście powąchać. E, no, uwielbiam ten zapach. Pff, tylko, no, jak go psikam dużo, to tak dusi. Ale to zaraz wyjdzie z samochodu. <clears throat> Ale pięknie, cudownie pachnie. I ten e, uwielbiam. Nie miałam żadnych innych, ale ten po prostu to jest mój ulubiony. <coughs> Trochę dusi, ale no. A tak by the way, jakiej muzyki słuchacie w samochodzie? Bo ja ostatnio e, bardzo lubię muzykę taką motywującą, motywacyjną, motywującą, ale to nie jest nic takiego, wiecie. Mm, słucham ogólnie Emina ostatnio bardzo dużo. No, a jak zamulam, no to słucham Ani Karwan albo Sany, a ostatnio mam składanki Emina. Są fajne kwiatki. No. Chodź, o, kolejka, Jasiu. Kolejka. No więc ja się rozbieram. <clears throat> Boli mnie gardło. <clears throat> I to nie jest śmieszne. Żebym ja się tylko nie rozchorowała. Um, w ogóle boli mnie głowa dzisiaj znowu, bo mam szopy, jak nie wiem, ale dobra. Rozbieram się i zjem. I idę mm, robić do stodoły, ładować to żyto.